Cześć, witaj. W tym filmie omówię interface środowiska Scratch w wersji trzeciej. Musisz wiedzieć, że Scratch w wersji trzeciej występuje w dwóch odmianach. Pierwsza to Scratch Desktop, który jest jakby aplikacją natywną dla Windowsa, dla Linuxa, dla też chyba komputerów Apple. I druga wersja to wersja sieciowa. Myślę, że teraz najlepszym wyborem jest używanie wersji sieciowej, czyli wersji webowej, czyli po prostu strony internetowej Scratch Meet Edu, dlatego że tam po założeniu konta, o czym będzie w innym filmie moim, też jak założyć konto, dlatego że jak tam już założysz konto, to wszystkie projekty, które masz, one będą się integrowały z chmurą, będą się zapisywać w chmurze, czyli na stronie Scratch Meet Edu. Dzięki temu z dowolnego miejsca, z którego masz dostęp do internetu, będziesz mógł korzystać ze swoich projektów. Gdzieś czytałem też, że Scratch Desktop ma też mieć później integrację z chmurą utworzoną, na ten moment jednak jej nie ma, więc no tak jak wspomniałem, myślę, że najlepszym wyborem jest korzystanie właśnie z wersji sieciowej, internetowej Scratcha wersji trzeciej. Ok, mamy tutaj interface nowego projektu. Pierwsza rzecz, która stwarza dziś problemy, to czasem Scratch ładuje się w wersji po angielsku. Jak zrobić, żeby on był po polsku? A więc popatrz, górne menu, mamy ikonę globusa, jeżeli go naciśniesz, to z tej listy rozwijanej tutaj musisz znaleźć, tej alfabetycznej swoją drogą listy, znaleźć język polski. Jeżeli klikniesz, zapisane zostanie to ustawienie w przeglądarce i prawdopodobnie jak już następnym razem skorzystać z tego samego komputera, z tej samej przeglądarki, to już ten Scratch będzie w wersji polskiej. Kolejne tutaj menu, plik. Mamy nowy do tworzenia nowego projektu, czyli jakby kasowania tego, co jest tutaj aktualnie, stworzy się nowy. Mamy opcję zapisz teraz, czyli zapisujemy nasz projekt do chmury. Mamy opcję zapisz jako kopię, czyli zostawiasz stary projekt, tworzysz nową, czyli zapisz jako i masz kopię tego, możesz coś tam sobie zmieniać, ale bez obawy o to, że ta stara wersja się skasuje, zepsuje, więc masz jakby kopię tego samego projektu, tylko możesz go rozwijać. Wczytaj ze swojego komputera, przydaje się, gdy chcemy zaimportować projekty nasze ze Scratcha Desktop, wrzucić je do chmury, więc możemy sobie ten plik wczytać tutaj do chmury, jeżeli tworzyliśmy w Scratchu Desktop. I z kolei jeżeli chcemy wyeksportować nasz projekt z chmury na dysk komputera, to korzystamy z opcji zapisz na swoim komputerze. W edycji skromne menu, przywróć duszka, czyli możemy po skasowaniu tutaj chociażby tego duszka, możemy go przywrócić. Tak samo jak coś skasuje jakiś skrypt, to mam taką opcję cofnij. Niestety ona nie jest tak fajnie rozbudowana jak w edytorach innych, czyli że mamy ileś kroków powrotu. Tutaj jeżeli nam się pokazuje dwa czy trzy duszki, czy dwa nawet, to już jeden odzyskamy, drugi nie, więc to jest duży mankament. Trzeba tutaj uważnie kasować to, co robimy, żeby sobie nie popsuć naszego projektu. Opcja włącz tryb turbo służy szczególnie do używania tego z pisakiem, albo jeżeli program jakieś obliczenia robi, to możemy wymusić, żeby robił to szybciej, żeby zobaczyć spodziewany efekt. I okienko, które jeżeli oglądałeś albo oglądałaś mój któryś z filmów, już takich bardziej zaawansowanych do Scratcha, to tam zawsze mówię o tym, żeby wpisywać to okienko tutaj, czyli to jest nazwa naszego projektu, więc jeżeli później po zalogowaniu korzystamy z moje rzeczy, to tutaj te projekty będą miały swoje nazwy, więc jeżeli unikalnie nazwiesz konkretnie, co to robi dany program, będzie Ci łatwiej później się zorientować, jeżeli będziesz mieć na przykład tych programów swoich gier 20. I też jeżeli udostępnisz tutaj, a jest tu przycisk udostępnij projekt, no to wtedy inni użytkownicy będą też widzieli, co to od razu po nazwie, co to robi, a nie będzie napisane po prostu untitled. Przycisk udostępnij, pomarańczowy, wyróżniający się w tej tutaj górnej belce niebieskiej, służy do tego, że naszym projektem dzielimy się ze światem, czyli jeżeli kliknę udostępnij, to wtedy mój projekt jest dostępny dla wszystkich użytkowników internetu i każdy może z niego korzystać, każdy może wejść do tego projektu, czyli otworzyć sobie ten edytor, zobaczyć, jak to zrobiłeś albo zrobiłaś, coś zmienić sobie w tym. Oczywiście jeżeli zmienia to na swoim koncie, no to tylko jest to do czasu odświeżenia danego programu, jest to zapisane, reszta po prostu później przepada, nikt nie może Ci Twojego projektu zepsuć. Może natomiast Twój projekt zremiksować, czyli jakby sobie skopiować na swój profil i tam modyfikować. Oczywiście wtedy jest informacja też o tym, że ten program został zremiksowany, a Ty jesteś jego autorem, tym pierwszym. Mamy też tu przejść do strony projektu. Zobacz, jeżeli to kliknę, to wtedy wyświetla mi się właśnie taka informacja. Możesz tutaj napisać instrukcję, jak korzystać z tego programu, na przykład które klawisze służą do grania, do jakichś tam skakania i tak dalej. Tu możemy napisać podziękowania, notatki jakieś do aplikacji. Mamy też tutaj ilość osób, które polubiło nasz projekt, sobie dodało tutaj do ulubionych i zremiksowało, ilu ludzi obejrzało Twój projekt. No i tutaj jest ta nazwa właśnie, o której mówiłem, jest tu ona ważna, żeby to po prostu było nazwane, co dany projekt robi, tak? Czy to jest gra, jakieś wyścigi i tak dalej dla innych użytkowników. Ok, teraz omówię interface. Więc pierwsze, największe okno, które widzisz przed sobą, służy do tego, żeby programować. Czyli tutaj wrzucamy wszystkie generalnie bloczki, podłączamy, żeby coś nam działało, to właśnie tutaj się to robi. Masz to opcję zmniejszania tego okienka. Jeżeli masz dużo projektu, dużo jakichś skryptów, możesz się powiększyć. Możesz też szybciutko przywrócić wygląd pierwotny. I ważne, tu jest taki podgląd duszka. Jeżeli masz kilka duszków, to ten, który jest kliknięty, jest też tutaj w jego wizerunek i to znaczy, że jego programujesz.
Druga funkcja, tutaj może tą stronę omówię teraz, lewą. Są tu skrypty, kostiumy, dźwięki. W skryptach podstawowa całość do programowania, czyli wszystkie bloczki, których możesz użyć dla danego duszka albo dla danej sceny. One są podzielone na kategorie: ruch, wygląd, dźwięk, zdarzenia, kontrola, czujniki, wyrażenia, zmienne, moje bloki. I tu nie będę tego omawiał po kolei wszystkich kategorii, no domyśla się, co one robią. Ruch, postać się porusza, wygląd, możemy wpływać na to, jak wygląda scena, jak wygląda duszek, dźwięki, dodawać dźwięki, zdarzenia, czyli te podstawowe funkcje, w których zaczynamy, kontrola, czyli pętle, warunki i tak dalej, czujniki, możemy wybrać kolory i tak dalej, wyrażenia, czyli trochę matematyki, trochę wpływania na to, żebyśmy mogli kształtować warunki, które są zmienne, czyli do tworzenia zmiennych albo list i moje bloki do tworzenia funkcji. To tak bardzo pokrótce to omówiłem. To gdzieś w kolejnych częściach, tam jeżeli będziemy już robić jakiś projekt, no to tutaj bardziej sobie to omawiamy. Jest tutaj druga rzecz, kostiumy, czyli każda postać ma kostium swój jeden. Niektóre duszki mają też więcej kostiumów, więc możemy symulować, na przykład przełączając szybko kostiumy, że ta postać idzie. Możemy też tutaj edytować we wbudowanym tym edytorze. Są dwa edytory tak naprawdę. Możemy traktować to jako edytor wektorowy i edytor bitmap. Jak widzisz, bitmapa to jest taki oprogramowanie jak Paint. Już to niestety przekształciłem sobie w bitmapę i jakby popsułem projekt. Zobaczymy, czy uda mi się cofnąć. No już mi się nie uda, trudno. Muszę sobie dodać duszka na nowo. Zaraz jeszcze wytłumaczę, jak te duszki dodawać. Więc sugeruję na pewno, żeby tutaj wszystko edytować w grafice wektorowej, czyli takiej, która jest opisana wzorem matematycznym, taka, która jest skalowalna, którą zawsze możemy dany element sobie przesuwać i on jakby zmieniać w dowolnym momencie, czyli teraz mogę tutaj zmienić wygląd, na przykład kolor tej nogi, a jeżeli mi się coś tu odsunąć, jeżeli mi się znowu zachce to zmienić, no to mogę też tu w dowolnym momencie to sobie modyfikować. W grafice wektorowej już by ciężko było mi tutaj coś zmieniać na nowo. Może kolor to jeszcze jakimś wiaderkiem, ale jakiś kształt i tak dalej, powiększać, pomniejszać, to już by mi nie wyszło, a tutaj mogę w każdym momencie edytować sobie dany element. Jeszcze na niego tutaj, zobaczcie, mogę mu uszy powiększyć na przykład, jeżeli bym chciał w danym momencie, w każdym można to modyfikować, bo jest to grafika opisana wzorem matematycznym. Ok, dźwięki, kategoria. Możemy dodawać tutaj różne dźwięki do naszej aplikacji.
I tutaj w tej kategorii jeszcze ważna rzecz, na dole jest przycisk rozszerzeń. Jeżeli będziesz szukać gdzieś na przykład programów do rysowania, w Scratchu numer 2 albo jakichś starych skryptów szukać, to w starej wersji Scratcha był pisak dodany tutaj na stałe, w nowej wersji trzeciej nie jest. Więc tutaj, żeby załadować pisak albo jakieś inne rozszerzenie, o których za chwilkę powiem, trzeba kliknąć dodaj rozszerzenia i tu się pojawia kilka rozszerzeń. Mamy tutaj rozszerzenia do popularnych robotów albo platform takich programistycznych, takich sprzętowych. No i też tutaj coś do tworzenia muzyki, właśnie to pióro, o którym mówiłem, czujniki wideo, czyli możemy sterować naszą postacią za pomocą kamerki wbudowanej w laptopa albo takiej zewnętrznej podłączanej przez USB do komputera. Możemy też tutaj wykorzystać zamianę tekstu na mowę, aby nasza postać mówiła językiem ludzkim, no albo skorzystać z opcji tłumacza, też tłumaczeń tekstów na różne języki. Ok. Aha, no oczywiście, jeżeli chciałbym ten pisak załadować, no to wystarczy go tutaj kliknąć i się doda kategoria. Zobacz, mam kategorię pisak i wszystkie te tutaj kolejne bloczki dostępne. Z tej natomiast strony mamy samą naszą grę, nasz projekt, który jest widoczny w małym polu. Możemy go troszeczkę jeszcze pomniejszyć, czyli ten widok mini, ten normalny, albo na pełnym ekranie. Na pełnym ekranie tylko wygodnie można włączyć grę, natomiast nie można już tu przesuwać duszków w żaden sposób, jest tylko do odczytu na tym tutaj, natomiast możemy przesuwać obiekty za pomocą myszy w dowolne miejsce. Tutaj z kolei mamy fragment jakby interfejsu, który odpowiada za duszki. Jeżeli na razie mam tego kota, tu mogę mu nazwać, zmienić mu nazwę, na przykład na polskie kot. Tu jest jego ustawienie, czyli w którym miejscu ekranu jest. O ustawieniach ekranu też jest osobny filmik, albo będzie. Nie pamiętam, czy już go nagrałem, czy nie. Przy okazji jakiegoś filmu, który jest na moim kanale, na pewno to jest wyjaśnione, natomiast stricte filmu może nie ma. Tutaj mamy dwie opcje. Pokaż duszka, czyli on jest widoczny domyślnie. Możemy go ukryć, czyli w tej chwili, mimo że ten kod jest w naszej aplikacji, to nie jest widoczny. Możemy to wykorzystać też w różnych celach programistycznych. Rozmiar 100, 100%, czyli ta normalna jego wielkość. Możemy modyfikować to poprzez zmniejszenie liczby, aby nasz duszek był mniejszy, albo napisać więcej niż 100, aby był większy. Kierunek możemy też ustawić tutaj kierunek, w którą stronę ma być obrócony. Oczywiście za pomocą kategorii ruch też możemy to zrobić, tylko tu jest taki skrót do tego. 90 to jest ten standardowo ustawiony i tak duszki są konstruowane, że idą domyślnie w prawą stronę i tak są też z wyglądu najczęściej zrobione.
Teraz jak dodawać duszki. Więc tutaj mamy ten niepozorny przycisk z buźką. Jeżeli kliknę w niego albo kliknę w lupę, to są tożsame przyciski, one działają identycznie, to mogę tutaj wybrać jakąś postać, jakiś przedmiot z biblioteki wbudowanej w język Scratch. Więc zobacz, tu jest jakiś ołówek, można by było go wykorzystać i wykorzystać to piórko, aby ten duszek właśnie piórko rysował. Można wykorzystać tu jakiś innego duszka, umieścić go na planszy. Możemy też skorzystać z funkcji niespodzianka, czyli Scratch nam umieści jakąś postać, wylosuje, albo jakiś przedmiot, jak te okulary. Dowolnie możemy sobie wylosować 5 postaci, spróbować zrobić jakąś historię z nich. Możemy też wczytać duszka z dysku, wybierając jakieś rozszerzenie typu SVG plik, JPEG, BMP i chyba GIF i jeszcze tam kilka innych. Oraz funkcję tą rysunkową, gdzie tak jak przerabiałem jakiś gotowy kostium, mogę też go tutaj narysować w tym edytorze. Jeszcze raz zachęcam, żeby zostać w tym trybie grafiki bitmapowej, dlatego że w każdym dowolnym momencie będziesz mógł modyfikować swojego duszka, w bitmapie nie. Poza tym, jeżeli zwiększysz rozmiar swojego duszka, no to on się jakby spikselizuje, będzie gorszej jakości, a w wyglądzie tym SVG jakby wektorowym nigdy się nie popsuje jego jakość. Jeżeli chcę usunąć duszka, śmietniczek i on znika. Tu z kolei mogę dodać tło, scenę. To są też dwa przyciski, lupa i ten pierwszy działają identycznie. Działa to podobnie, tylko że wybieram tło. Mogę też narysować własne tło, identyczny edytor. Mogę też zrobić niespodziankę, czyli gdzieś sam Scratch wylosuje mi jakieś tło i mogę wczytać plik z dysku, który będzie tutaj tłem. I teraz jeszcze jedna rzecz. Zobacz, że mamy tutaj te skrypty, czyli tą kategorię, kostiumy. O tym już wspominałem, że są dwa różne i dźwięki. Natomiast przy scenie mamy tutaj skrypty i tła, czyli tutaj możesz mieć też kilka teł załadowanych do swojej aplikacji i zmieniać je w zależności od tego, co Ci potrzebne, czyli na przykład kolejne plansze Twojej gry mogły być kolejnymi narysowanymi tutaj scenami. To tak bardzo ogólnie, chociaż myślę, że wystarczająco do pracy ze Scratchem, wyjaśniony cały jego interface. Nie bój się tutaj eksperymentować, szukać funkcji, sprawdzać. Pamiętaj tylko o tym, że, bo to jest też częsty błąd, że jeżeli kliknąłem tutaj scenę, to na przykład czasem moi uczniowie mówią, że nie mam tutaj teraz ruchu, nie mogę nic zrobić, nie mogę nic przesunąć.
A właśnie trzeba zwrócić zawsze uwagę na to, że na który duszek jest wybrany. Czyli ja teraz mam tutaj klikniętą scenę, tutaj sobie patrzę, a scena, dobra, nie mogę, bo przecież scena nie może się ruszać, więc jeżeli mamy kilka duszków, albo scenę, albo duszków, to zawsze ten, który tutaj jest skrypt dla niego napisany, to jest ten, który jest zapisany tu na niebiesko, zaznaczony, przepraszam, i tutaj, który jest jego ikonka. Pamiętaj o tym, żeby sobie nie narobić niepotrzebnie. Ok, to tyle w tym odcinku. Jeżeli film jest przydatny, daj łapkę w górę, subika, dziękuję. Do usłyszenia, cześć.